Cześć, Skorn po tej stronie, opowiem Wam o nowej armii do Neuroshimy Hex, Mefisto. Mefisto to nowa armia, którą tworzył fan Michał Herda. Jest to armia z typu tych nietypowych, ponieważ mamy tylko jedną jednostkę, którą jest sztab. Sztab jest i jednostką i e, zarazem sztabem, czyli może ranić inne sztaby, ale, inne, ale sztaby jej nie mogą ranić. Jedną z jej cech jest to, że może się obracać w swojej rundzie, plus odpalać tak zwane wszczepy. Wszczepy to jest nowy rodzaj żetonów, one wyglądają tak, są w takich gwiazdkach. Polega to na tym, że one są rozłożone na planszy i w, w fazie ruchu e, Mefisto mogę zadeklarować, którą odpalam. One mają umiejętności takie jak bitwa, e, tam bomba, odpychanie i tak dalej, czyli normalne cechy modułów, tylko że na troszeczkę innej zasadzie działają. Są tu również moduły, tak jak w innych e, armiach, jednakże one nie muszą przylegać do sztabu, wystarczy, że leżą na planszy i one po prostu działają. Z nowości jest takie coś, co się nazywa szpon, kolec. Polega na tym, że jeżeli to aktywujemy, to kładziemy taki żeton jakby zadania rany na wrogiej jednostce i w czasie bitwy w inicjatywie naszego sztabu to jest dodatkowy atak na odległość bez potrzeby czystej linii strzału. Z nowych żetonów jest coś takiego jak podkop. Jeżeli to aktywujemy, ten wszczep, to w tym momencie nasza, e, nasz, nasza jednostka, nasz sztab może przekopać się w, w dowolne miejsce na planszy, które akurat nie jest zajmowane. E, gdy mamy tego typu moduł, to oznacza, że w naszej rundzie możemy używać e, dwóch wszczepów zamiast jednego. E, nasz sztab atakuje w trzech kierunkach, natomiast mamy taki e, moduł, który powoduje, że możemy atakować w wszystkich kierunkach, a dodatkowo nasz sztab ma pancerz z trzech stron. I taka informacja, jak to wszystkie sztaby, ma normalnie dwadzieścia punktów życia. No i tak w wielkim skrócie tak ta armia wygląda. Dosyć nietypowa, całkiem inne myślenie o, o rozgrywce. Myślę, że warte spróbowania.